O. Dobra, lecimy teraz tam.
Teraz tam, a później tam i kolejny raz tam.
No. Dobra. Mhm.
Ej, dobra, musimy... Ty musisz bić dzisiaj elitę.
Ej, a kiedy będziesz live'a prowadził?
Nie wiem.
Kiedy będziesz... Dawaj, musisz kiedyś live'a prowadzić.
Wiem. Dobra, gdzie lecimy potem?
Trzeba ci hajs wysłać.
Tutaj na te królewskie korty? Korty?
No tak. Tak lecimy.
Dobra.
Zahacając przy przypadkiem na rybkę.
Okej.
Rybka to jest mistrz. Ej, mam idealny tak szczerze landing, ale mam gównianą lotnię.
No.
Ej, ale fajna.
Nie, trochę za wysoki.
Nie, mam idealny.
No na te, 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 te.
Ja trochę za niski, ja ląduję tutaj na chatkę.
Ja ląduję tutaj, mam idealny.
Nie, dolecisz, dolecisz.
Polecę?
No teraz już nie dolecisz,
No to, no spokojnie.
Ale, ale to są pompy, ale to są pompy.
bo już... No to weź.
No szkurna ma. Typa mam, typa mam.
Nie no, pompę mam wolną, szybką.
Nara.
Nie no, ej. Idealnie. P M, mały pistolecik, tylko pompy jednak
Leży.
Kurna.
brakuje.
Chłopie, wiesz co ja mam?
To.
Rakietnicę.
O, no mega.
Mega.
I, i...
A brąz, to był brąz, mega.
Mhm.
O, <gasps> fioletowy grom. Chłopie, jesteśmy udani. A, ale gówniany ten.
Brąz na diamentach trzy.
Prawie na elicie.
Ej, bro, naprawdę?
No, to był brąz.
Ej, twój tata gra w Assassina gra?
No.
Ej, on jest zajebisty, tak szczerze. Znaczy...
Aha.
Jestem, lecę.
Dobra, ta jedna ma biało, ta czarna.
Peter Griffin.
Dawaj ich tam takie. Oni zero mają. Dobra.
Dead.
Dead.
Wróćcie mnie.
A gdzie ta druga?
No leży.
Dead!
Ona, dost ona dostała... A.
Dead, chłopie, ja ci mówię. Ej, ale Odyssey?
Ona dostała dużo.
A czekaj, Odyseja to była... Która to jest część? A, to jest to.
Odyssey to jest Rzym taki w Grecja.
A! Odyssey. A, to grałem w Odyseję, zajebista jest.
No.
Masz ammo do P M?
To.
P M?
Ja mam.
Tyle mam P M.
Dzięki. Widzisz? Widzisz?
Macie jakąś pompę, cokolwiek, bo nic tu nie zostało nawet.
Ej, chce ktoś to?
Nie.
Ja chcę. O, jestem celem jeszcze.
To też sobie tam wierzę. O.
Ej, w ogóle ty, patrz, teraz siorby dają ten, ten skok, a nie.
Nie, nie, nie.
To tamte dawały, bo ja jeszcze jakieś dwa otwierałem i dobra.
Dobra, dawać, yy, lecimy tutaj. Szybko.
Dobra.
To chociaż będziesz miał jeszcze skąd tutaj.
I potem lecimy na rybę i na królewskie korty.
No, ryba jest akurat spoko. A to były bambiki.
Dobra, amo. Lecę.
Tu masz obóz jakiś, masz skrzynki. Ej, legendarna? Legendarna.
No.
O, hak! I snajpa.
Ej, ja chcę tą bez celownika.
Daj.
Jest tak.
Nie!
No daj bez celownika.
Trzymaj.
Dzięki. Daj ammo.
Nie, no znów.
Daj ammo.
Amo?
Snajpy.
Nie, no co to jest?
Yy, trzymaj.
Dankę.
Nie, nie.
Ej, co ci dropło? A, szybka, ale szybka na swój sposób jest dobra według mnie.
Mm. No jak się ją...
Ja niestety mam szybko, bo tam nie było.
Znaczy jak wchodzisz do, jak wchodzisz, jak wchodzisz do boksu, to jest spoko.
To tak. Ale strasznie długo się przeładowuje. Jak się szybciej przeładowało, to...
No,
To najlepsze pompy w grze.
no wiesz. Ej, nie jest przelutowany chyba.
Nie.
Nie wiem, nie wiem.
Nie, nie jest chyba.
A nie, typy tu są. Nie, czy to bot?
No bot tu jest jeden.
Czekaj. Ale on
Ja lecę do was.
Ta, tu, tu jest jeden bot.
nigdy kroków mi nie pokazywał.
Ta, bot jest.
Cross. Idzie, kto wsiadł na crossa?
Ale my safe otwieramy. Nie,
A,
Nie, no
dobra, to jest żart.
safe!
znowu!
To jest żart.
Co?
Kolejna rakietnica.
R P G kolejny. Nie, jakby ten R P G jeszcze był dobry, poza tym wysadzaniem boksów w late game'ie, ale dobra.
Jeszcze jakby do przodu strzelał, to to by było.
To by było lepsze.
Wbijaj.
Było dużo lepsze, ale tak do góry strzelaj, leć.
Oby, oby fioletowa snajpa, oby fioletowa snajpa.
Albo coś dobrego w ogóle.
W ogóle, żeby coś fajnego było.
Nie, dobra, to jest żart.
Nie!
<laughs>
Nie, co to jest?
Ale syf.
To jest żart, chłopaki.
Weźcie szampana wszyscy.
Bez kitu żart.
To jest chłopaki żart.
Chyba nie chcą, żebyśmy wygrali.
Bardzo. Dobra. Ej, co mi się stało?
Dobra, lecimy teraz na drugi.
A dobra, kamerę miałem jakąś mega oddaloną.
A ty, ty nagrywasz z kamerką?
Z, kara z kamerką?
Nie.
Mm, szkoda. Powinni widzieć. A bo ty w masce siedzisz.
Mm. No. Mm.
Ja nie wiem. Jak ja zawsze sobie robię zdjęcia, to ja zawsze wolę bez twarzy.
Oła.
Nie wiem dlaczego. A jak już to...
No właśnie same snapy to są ze twarzą.
No ale ja zawsze robię, bo u mnie jest tak, że odkąd od góry mi ładne zdjęcia, wycho- zdjęcia wychodzą.
<laughs>
Czekaj, bo mama. Co?
Daj mama, o co?
To nie chciałbyś tego nie chciałbyś tego krzyku słychać. Dobra, czekaj, ja muszę... Bo nie, dobra, później, później pójdę do mamusi.
Ej, ta ryba.
Bierz tą rybę, co tu jest.
Mama.
Mama. Ej, tu typy były, czy to wy postawiliście?
Ja.
A, dobra.
Bo H P straciłem.
Like tomorrow, hurry up, hurry up.
Nic tu nie ma już. Nie, tu są same te wędki.
O, ale daję mu.
Czekaj, ale to jest cztery T, patrz, to jest cztery T, bo...
Ej, czekaj, weź ty jedź i we mnie walnij. A, myślę, że to będzie ten glitch taki, że walnie.
A weź się z nas złap, złapiesz się nas?
No, mogę.
Dawaj.
Albo poczekaj.
Bo mam, nie, nie mam nieskończoności.
Ej, zatańczę dwu... Się, czekaj. Nie wiem, emotkę zaczę...
Oha, no mega.
Zatańczę.
Ej, mama, do... mama do mnie, żebym się poszedł kąpać. Co mam jej powiedzieć? Mamo, nagrywam odcinek, nie mogę, będę youtuberem.
<laughs>
Czekaj, trzeba skrzynki przelutować.
Ryba. Gdzie jest ryba?
Ej, Tuszu mi zginął, gdy był w tym.
Ja zginąłem też tutaj.
Nie no, z jakiś Kamil.
A. Nie no, ej, kto chce szybką pompę?
R- chodź tu.
Epicką? Z fioletową, epicką.
Wejdź do mnie. Chodź. Ryba.
Mam za dużo tych...
Jest.
No nieźle.
Dobra, my bierzemy Lambo, chodź.
Trzymaj.
No dawajcie.
Pompę weź.
Nie. Aha.
Ja nie chcę tej pompy.
Zablokowałem się.
Nie chce nikt tej pompy?
Nie.
Co to nas tak gówniana, że już wolę zieloną wolną.
No właśnie ja wymieniłem.
No, co wy robicie?
Nieźle, niezłe jest to auto, tak. Ej, typy tu są!
Co ty żeś w ogóle zrobił?
Gdzie?
Typy tu są!
Faktycznie!
Ej, faktycznie.
Oni na kucaka tu są. Myślę, że ich nie mamy. Co to za brązy są? Leży. A to jest nasz cel.
Dead.
I tu jeszcze jeden. Ucieka.
Ja pi...
No nieźle nic nie mieli.
Leży. Goldy.
Ej, co on miał za tego? Co on miał za tego?
Ej, czemu oni mają takie słabe rangi, się małe?
Eee, bo ja...
Co on miał?
O Jezus, to jest Szymona, ale ja wezmę.
O, dobra, wezmę to.
Eee, e, no dawaj. Oddawaj to.
Nie.
Proszę oddać. To daj przynajmniej ammo do snajpy.
Nie mam.
No jak nie masz? A, Adrian, daj snajpę do snajpy.
Ej, typ za nami! Typ za nami!
Jak typ za nami.
No faktycznie typy.
Typ za nami! Chłopie, ja tak patrzę, coś przez, przez tory przebiega. Oni chyba...
Trzech typa.
O, jest typ!
A to bot jest.
sto pięć, sto pięć, sto pięć.
Dead.
Leży.
sto pięć, Antek u ciebie sto pięć.
Wiem, dead.
Zabij go.
Dead. Ej, to są... Ej, to jest srebro!
Nie no, co to są?
Dead.
No to takie niskie rangi są.
Dead.
Weź go dobij, jaka ranga?
O, fioletowa pompa, dzięki.
Jaka ranga była?
Jaka ranga?
Yy, nie patrzyłem, a tu jeszcze jeden chyba jest. Bo mi się wydawało.
No, był gdzieś. O, w domu!
O, jest, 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 widzisz kampi?
O,
Oj, ej, on nie wie chyba.
On chyba nie wie.
On nie wie, się tego widzi.
Ej, do maniaczka jest.
Spraw?
On wyszedł z gry!
<laughs> Ej, co jest, on żyje?
Jaka...
On wyszedł z gry!
Jaka, jaka ranga, jaka ranga?
A, wyszedł.
Adrian, jaka ranga? Jaka ranga?
Yy, srebro.
Ja pier...
Ja no. Daj ammo do snajpy!
A. Nie, ja nie mam.
Jak nie macie ammo do snajpy?
Ja mam dwanaście.
No ja mam dziewięć.
Masz.
A. Się w magazynku mam dziewięć. Się w magazynku dwanaście, a mam dziewięć
U, siedem.
Siadaj.
amunicji.
Siedem.
Patrz. Jeden.
U.
No i dupa.
No i...
A co z krosem się stało?
A co, poleć.
Nie jedzie.
Jedzie sam. <laughs> Już ma nas dość. <laughs> Cross ma nas dość. Patrz, widziałeś to? Nie widziałeś.
Uuu, ale przewrotka.
Niech widzowie patrzą, bo są ślepi.
Ej, czy...
Znaczy co?
E, nie, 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 nieładnie tak.
Nie, no nie wyzywamy widzów, nie wyzywamy widzów.
Nie.
<laughs> Ej, ja bym musiał na, na Twitchu streamować, bo bym nie wytrzymał. Nie wytrzymałbym z, z, na Twitchu, chociaż można różne rzeczy robić.
Ciekawe jakie?
Dobra, y, gdzie są typy? Tu są przed nami.
Ej, widzieliście, że TikTok ma tak zwaloną politykę, że nie wolno nawet palić na nim, bo mam takiego kolegę, co się na TikToku streamuje i on normalnie wziął sobie tam, y, zaciągnął się i dostał bana za to.
No. Nieładnie. Nie róbcie tak, widzowie.
No, no ale on ma, on ma dwadzieścia lat i jest streamerem na Twitchu, jakbyś sobie wpisał Blacku.
Nie no, fajnie, brak paliwa.
Wpisz sobie Blacku na Twitchu, będziesz go miał.
Nie wpisujcie.
Mhm.
sto dziesięć?
A, tu jest. A to moja
Ej, w
sto
ściana.
ogóle mnie tak wywaliło.
dziesięć?
Leży.
Wy mieliście tego krosa.
Co to jest? Diament. Diament. To jest diament.
Dobra, jadę, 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 stamtąd, stamtąd, stamtąd!
Dawaj ich ryba.
Lecę.
Pokaż! Wal, wal go, wal go, dobrze! Stamtąd, stamtąd, stamtąd!
Ale bomba. Wiem, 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 widzę.
Widzę go, widzę go! Ja, ja go mam, ja go mam.
Lecz mnie, lecz mnie, lecz mnie, Adrian, Adrian, lecz mnie! Niech on go wali.
Ja lecę po niego. Ucieka. Nie, czy, co to jest?
Ja leczę Antka.
Co to lata?
I wina do kielicha dam ci.
Leję wina do kielicha, oj, oj, oj,
<laughs> Nie, nie.
Ryba!
oj, oj, oj.
Gdzie jest ryba?
Ja mam poty, ja mam poty, ja mam poty, nie dawaj. Ryba jest tutaj.
Ten typ gdzieś uciekł.
Ale dwójka dostała po prawie stówę. Znaczy dwójka dostała stówę.
No ta dwójka nie leży.
Są tutaj. A nie, to jest ten. Gdzie oni są?
Ej, lecimy, ej, lecimy wyspa, lecimy wyspa, chłopaki.
O, uciekają!
Wyspa. I oni tam przejmują, przejmują tam.
Nie ma ich tu. Faktycznie.
Dawać wyspa, dawać wyspa!
Dobra, wyspa, wyspa, wyspa!
Wyspa, wyspa. Ej, czy wy widzicie, ile to jest bia- <laughs> tych żółtych kropek? Ile to jest skrzynek?
No, co to jest? A to jest am te amunicja.
Ej, dobra, lecicie na wyspę! Lecicie na wyspę.
Lecimy!
Ja idę przejąć antenę.
O, zabiłem, zabiłem typa jakiegoś.
Ja idę przejąć antenę, wyjście wyspa.
Dobra. Nie, jeszcze pociąg. Ej, jak na pociągu będą typy?
Dead.
No najgorzej jak będą właśnie ciągnął. A ty się tam lejesz?
Czuję?
No to. Eee, mam typów!
Widzę ich, widzę.
Dobra, idę dać do anteny, żeby nie mieli karty.
Nie ma u nas w pobliżu. My na wyspie już.
Prawie.
Na wyspie?
Nie, jeszcze nie.
Git.
No, prawie.
Ja piję potę, idę.
Dobra, lecimy od razu.
Biorę aptekę.
Pusta.
Widzę typa, widzę typa.
Zaraz nie będzie pusta. Zaraz będzie pełna.
Nie, nie wierzę, zjechałem z niej. Dobra.
Dobra, może nie jesteś jakiś y, intelektualnie mądry, ale dobra.
<laughs>
Ryba, wskakuj tam do niej!
Nie, ta ryba. Ruszaj.
Ma ktoś ammo do snajperki, proszę?
O, przyszła! I chodź za mną.
Ma ktoś ammo do snajperki?
E, nie.
Eee, ja mam mało.
Mam tylko dwa magazynki, a ja dobrze strzelam. Dobra, dzięki.
Jest ryba.
Daj złotą pompę, daj złotą pompę, proszę.
Jest snajper.
Nie ma.
Nie ma nic.
Nie, to jest żart jakiś.
Jaki to był ale dobra, punkty, punkty i walimy. Lecą, lecą, lecą!
Góra.
Nie dostał nic.
trzydzieści pięć.
Siedzimy na wyspie, siedzimy na wyspie, chłopaki.
Ja, ja tylko idę sobie ulepszyć ten celownik.
Nie no, to nowe strzelanie jest dupy. Tam na dole strzelają do nas. Z anteny.
No stamtąd.
Lecz się!
Nice. Ja idę do krzaka. Ej, lecą, lecą, lecą!
O, snajperka. Jest, nie muszę ulepszać. Lecę, lecę do was.
To gold, goldy są.
Dead! Ej, ej, Jason! Zabiłem Jasona.
Faktycznie.
Jasson.
Leczy się typ.
Dostał!
Dostał dwadzieścia trzy.
Za skrzynią.
Kolejny dwadzieścia trzy.
Wali, próbuje do nas walić.
Tam.
Patrzcie plecy, czy nikt nie idzie.
Nie, nie, nie idzie, nie idzie. To są dwa medaliony.
A to bot jest ten jeden, walcie do różowej. Ten różowy to... Ten... Dostałem.
No bo widać właśnie, rozstawcie się jakoś.
O, dostał ktoś.
Tam na, obok ściany jest typ.
Ej, dajcie, daj ktoś ammo do snajpy, proszę.
Masz.
No, do mnie.
Dzięki.
Ej, ma, da ktoś ammo?
Uważajcie na ten, na iskrę. Ty, ale był typem.
Lecą.
Góra. Nie, uciekają, co oni robią?
Góra?
Dostałem. Idę się uleczyć.
Mam poty dla ciebie. Poty mam.
No chodź, chodź, chodź.
Łap.
Le- lagi mam. Coś, nie wiem, internet przerywa. W takim momencie. Internet mi przerywa.
Lecą do nas, lecą do nas, lecą do nas!
No, przed chwilą ciebie...
Nikt nie leci tu. Uciekają, boją się nas.
No chyba właśnie lecą. Ej, dobra, gdzie jest launchpad? Tu jest launchpad, lecimy, chłopaki.
Ucie- oni uciekli!
Tam, gdzie zaznaczyłem.
Aha, dobra.
Ale lecimy do strefy! Tam, gdzie zaznaczyłem, bo tam będzie kolejna strefa.
Dobra. Lecimy tam.
Ej, poczekaj, czekaj, czekaj.
Tu, w tym miejscu gdzieś chodź, no. Do tego budynku.
No, obkrąż się, bo tu się biją, bo tu się biją. Ej, dobra, ale spadłem.
Nie no, wali mnie, skąd on trafia we mnie?
No to leć, leć prawo, lewo, prawo, lewo lataj. Nie znasz taktyki?
No, skacz, no się... Trzech. No, snajperkę w locie?
No to jest łatwe, jak lecisz prosto, to ja bym ci nawet trafił.
No.
Ale no, prawo, lewo leciałem.
A to musisz dobrze prawo, lewo latać. Musisz się uczyć.
No, nie tak, nie tak od razu, tak, tak, tak szybko, tylko musisz tak lewo, prawo, lewo, prawo.
No. Albo pre, albo... Nie cały czas, bo nie będą wiedzieli, gdzie ty lecisz.
Albo...
A gdzie wy jesteście, chłopaki?
Nie! Ryba zginęła przez nich.
Chłopaki... Chłopaki, zobaczcie, gdzie ja jestem, a gdzie wy jesteście.
Ty jesteś na wyspie, bo ty masz moją kotwiczkę.
Nie, nie piszę nigdzie jassonpl.
Mm. Szybko, bo tam typy są.
Ej, tak szczerze poszedłem się wysikać, ale no.
Nie, nigdzie nie idziesz.
<laughs>
Ale wiem, żebyśmy byśmy zginęli bez mojej nieobecności.
Ha, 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 ha.
A, śmieszne. Dobra, dawaj amunicję do snajperki, a nie.
Chciałbyś. Tam typy na górze, typy, czekajcie.
Mam... Mam...
Tam typ jest na górze i on sprawdza.
Ej, mam dwa magazynki, a ty mi coś mówisz.
Tam typ jest na górze i on sprawdza, aura taka.
Aha.
No i są za głupi. Ej, dobra, kierujmy się już w stronę nowej strefy, bo ja nie chcę zginąć znowu w strefie, jak dwie poprzednie rundy.
Jakie dwie? Psz.
Dobra, dwie dobre poprzednie rundy, mówię.
Chyba dziesięć poprzednim.
<laughs>
Dobra, szybko, nie bij ich, bo ty strzelasz do nich, nie wiem po co.
Ja nie strzelam.
To kto strzelał?
Chodźcie na samą górę najlepiej.
No, mega.
Czekaj, bo to jest chyba ognisko. Dobra, ja się uleczę. O, płaszczak.
O, ja idę sobie z górką. O, tu jest jeszcze skrzynka. Ej, tu jest jeszcze ten. Przecież tu jest ta skrzynka i lotnia.
Kurde, nie mam kotwiczki.
Lotnia? A, John, John Potts.
O, mam bandaże w razie czego, pięć.
Tam typy się uleczyli na tym, na...
A niech się leczą! O, jeszcze...
Nie wiem, gdzieś tam, na górce.
O, ej, kotwiczka, patrz, jak ulał.
Nie!
O! Mnie brać? Ej, bierzesz apteczkę?
Ja mam pięć bandaży w razie czego, ale dobra, mogę.
No weź trzy apteczki.
O, dobra.
Nie mam pięć bandaży.
Oj, nie dotykajcie najlepiej strefy, to nie dostaniemy, dostaniemy dodatkowe punkty.
No.
Ta, ta, O, patrzcie, idealny krzaczek.
U.
No.
Piękny. O, jeszcze strefa blisko tej. Nie będzie trzeba aż tak wychodzić. To ja ammo
O, a patrzcie, inni nas nie trafią, bo są za głupi.
Nie buduj tego!
Ej, no nie buduj!
A, dobra!
A mamy jakiś medalion? Nie.
Nie. Ale mamy mityka, ja mam mityka sypa. Ale tego kałacha czy coś.
Nie, nie.
O!
No.
Ej, a co tak miga na mapie tym białym?
No, strefa.
A.
Następna.
Weź się schowaj bardziej do krzaka, bo łeb ci widać chyba.
No, wam, obydwu wam widać.
Idą.
Ej!
O kurde, co to za kamikadze?
sto dziesięć!
Dostał dwadzieścia osiem biało. I ten w u niego. Koniec.
Tu jest.
Wchodzę mu do boksa. On się, on idzie do góry. Patrz. Gdzie on jest? Tam widzę go. Leży.
Nice.
Ty, ten tu jest, ten tu jest. W krzakach.
O, w krzakach!
Oni zabili rybę. Ja też dostaję. Ja dostaję.
Stamtąd walą też.
Dobra.
Dobra, w krzaku, w krzaku.
Tam snajper do nas. Celują do nas. Tam. O, uważa! O, czekaj. On dupkę wychylił. sto dziesięć.
Ej, chodźcie, chodźcie już pod, pod drugą strefę najlepiej.
No, w sumie tak. Uciekać!
A dobra, bo to się strefa, ta się strefa jeszcze nie zamknęła. Trzeba jeszcze iść.
A, trzy.
Myślałem, że już się zamknęła. Ale dobra, to kręcimy, to kręcimy boksa. Ej, to co?
Seti boxa chcesz?
Jakiego seti boksa? Co ty pier...
Znaczy nie Seti boxa, tylko Szymona boxa.
Ten. Szaman boksa.
Ty po lewej! Tego co zabiliśmy, on będzie mieć chyba, nie będzie mieć chyba kewa.
Tu jest dwóch, dwóch tu jest, dwóch tu jest.
Ucieka tam kotwiczką.
Dobra.
Idzie do mnie. Dostał dziewięćdziesiąt, ma po kewie.
Jestem... Dostałem.
I no, wychylić.
Adrian, Adrian, Adrian!
dwieście siedemdziesiąt pięć! Dead.
No i leżę.
I?
No zajebiście. Zajebiście.
No i słabo.
Ja na niewidzialności le lecę.
Nie.
Ale mega leczenia masz.
Ale może...
No właśnie wiem.
A czemu ty lecisz w drugą stronę od strefy?
No bo tu ma aptekę.
Weźcie zobaczcie, gdzie tu jest. Słuchawki włącz.
Ej, chłopie, strefa! Bierz snajpę!
Nie no, strefa bije po osiem chyba.
Dobra, to ja idę, ja idę się wysikać, ja idę się wysikać.
Nie, po osiem, po osiem bije. Weź kotwiczkę i spieprzaj szybko.
Mam kotwiczkę.
Szybko!
Nie!
Nie, dobra, G G. Daj, zobaczymy jeszcze rangi, jakie mamy.
Kurde, braka, brak amunicji.
I czy będę mieć platynę trzy? No, no już statystyki wyłączy się. I mam... Jest, mam, pla mam platynę trzy.
Nie! Co ty zrobiłeś?
Mam platynę trzy.
Nie miałem amuni- nie miałem amunicji w
O kurde!
Ja...
kotwiczce.
Platynę trzy pięćdziesiąt pięć procent.
O tak! Elita, elita, elita,
U.
Dobra, to na tyle z
elita.
Brawo!
tego odcinka. Widzimy się w następnym.
Brawo!
Pa!